Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, Camper and Caravan Show, targi w Nadarzynie. Dzisiaj temat taki trochę do tyłka, prawda, Grzegorzu? Dzień dobry, witaj.
Trochę do tyłka, ciepły powiedziałbym.
Ciepły taki, prawda?
<laughs>
Powiedz mi, co to jest za ciekawy produkt?
No to jest produkt, który przyznam się, że cieszy się bardzo, bardzo dużą uwagą tutaj na targach. Jest to toaleta na gaz. Jeśli mówię toaleta na gaz, no to ludzie robią szerokie oczy, ale jak to na gaz?
No właśnie, jak to na gaz?
No po prostu na gaz. Można ją podłączyć do naszego gazbanka i to jest właściwie jedyne podłączenie, jakie wymaga ta toaleta, no plus jeszcze zasilanie 12 V. I nie mamy tutaj żadnej kasety na nieczystości i tak dalej. Toaleta działa w ten sposób, że dla higieny wkładamy taką torbę do komory, gdzie załatwia się wszystkie rzeczy. Robimy co trzeba. Ja może zaprezentuję. Wrzucę klucze. Klucze od mieszkania, więc mam nadzieję, że je potem znajdę.
Dobra. <laughs> Dobra.
Zamykamy, wiadomo, już jest po sprawie. Wciskamy przycisk. No i resztę załatwia sama toaleta, pełna automatyka. Po 2 tygodniach użytkowania przez 4 osoby mamy mniej więcej taką ilość popiołu, a ten popiół już pokazuje, możemy znaleźć, mam nadzieję,
Popiołu, tak? Jak najbardziej.
dokładnie tu.
Mój Boże, są twoje klucze, wrócisz do domu.
Są moje klucze. <laughs> Jestem uratowany.
Bardzo się cieszę.
Także toaleta jest właściwie bezobsługowa. Czyścimy ją raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc, w zależności od jakby intensywności użytkowania. No i to chyba wszystko.
I tyle. I tyle. Dlaczego takie rozwiązanie, a nie zwykłe w takim razie? Popularne kasety, prawda? Wygoda.
No na pewno wygoda, nie trzeba chodzić z tą kasetą, szukać punktów, które umożliwią nam zrzut tych nieczystości. No i wydaje mi się, że bardzo duży atut takiej toalety, no to jest to, że nie ma zapachów praktycznie wewnątrz kampera żadnych, bo ta komora jest spalania jest bardzo szczelna.
Mhm.
Dodatkowo tutaj mamy komin, zresztą czuć, że on teraz właśnie...
Tak, czuć, tak.
Mamy komin, którym te spalone rzeczy wydostają się na zewnątrz, w sensie te gazy ze spalania.
No i na układzie tego komina są filtry, układ dopalający i tak dalej, także też nie ma ryzyka, że jakby nasi sąsiedzi na kempingu, na sąsiedniej parceli będą starali się jakoś jak najdalej od nas trzymać, tylko nawet nikt nie zauważy, że posiadamy taką toaletę.
Grzegorzu, proces montażu, instalacji takiej toalety, trudny, nietrudny, bo tu widzę jest cały pakiet instalacyjny, rura wylotowa, tuleja izolacyjna, zaciski do rur. Brzmi to skomplikowanie, a jest?
Brzmi to skomplikowanie, ale jest to łatwiejsze od montażu standardowej toalety, bo na przykład nie musimy wycinać w kamperze czy gdzieś tam
Całej wnęki, tak.
wnęki na kasetę. Wystarczy obsadzić to na jakiś, nawet tak jak tutaj mamy, ściance, wyciągnąć tylko rurę od spalania do góry i zamontować kominek i to właściwie wszystko.
I tyle. Jasne.
Gaz podłączamy standardowym przewodem 8 mm, tak jak tutaj mamy butla Gazbank podłączona bezpośrednio z tyłu do toalety i to właściwie wystarcza. Można oczywiście ten gaz pociągnąć z instalacji, z jakiegoś rozdzielacza i tutaj też nie ma żadnej komplikacji.
Dużo gazu, powiedz mi, pobiera taka toaleta?
Toaleta pobiera dokładnie 180 gramów gazu na jedno użycie, przy czym też możemy zoptymalizować jakby to użytkowanie, bo dwie osoby po kolei mogą się załatwić i wtedy jakby uruchamiamy proces spalania, czy ono się uruchamia automatycznie, bo jeśli druga osoba bezpośrednio usiądzie na toalecie, to to spalanie jest przerywane i dopiero po skończeniu jakby całego wznawiane, więc jakby ta ilość gazu wystarczy na 2-3 osoby, powiedzmy te 180 gram.
Mhm. Wznawiane, rozumiem.
A 180 gram to jest około 60-70 skorzystań z toalety dla takiej butli 11-kilogramowej.
Rozumiem, że resztki w pełni ekologiczne.
Resztki w pełni ekologiczne, zupełnie bezzapachowe, o czym możemy się przekonać.
Pokaż. Faktycznie, faktycznie, potwierdzam. Jest tak.
No i możemy je użyć na przykład do nawożenia roślin, świetnie się nadaje.
Jak za starych, dobrych czasów, prawda?
Jak ze starych, dobrych czasów.
I jasne. Powiedz mi w takim razie, jak was w ogóle znaleźć? Macie jakieś oficjalne przedstawicielstwo? Jak to wygląda?
Tak, jesteśmy oficjalnym przedstawicielem, można nas znaleźć najłatwiej przez stronę carbonzero.com.
Mhm.
Tam są wszystkie kontakty do nas, można pisać na maila i na pewno się odezwiemy
Szybko.
szybko, jak najszybciej, w ciągu jednego dnia.
Szybko jak spalanie w takiej toalecie.
Tak,
A ile właśnie trwa proces spalania?
proces spalania trwa około 7 minut.
Czyli szybciutko. Rozumiem, że nie jest jakoś słyszalny specjalnie.
Nie, tak jak tu słyszałeś, jedynie wentylator, który wygania nam te spaliny na zewnątrz, może być słyszalny i to wszystko.
To jest jedyne.
Ale to jest tak ciche urządzenie, że nawet nie podajemy jakby ile decybeli, bo Praktycznie zero.
Bo praktycznie zero. Grzegorzu, nic co ludzkie nie jest nam obce, prawda?
Jak najbardziej.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą prezentację.
Ja również dziękuję za wizytę i zapraszam do korzystania z naszych toalet.
To ja idę. <laughs> A może nie na targach. A jeżeli materiał Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału Polskiego Karawaningu. Do zobaczenia wkrótce.